Zwycięstwo gospodarzy sześćdziesiąt siedem do sześćdziesięciu. Są z nami trener gości, pan Emil Rajkowicz i kapitan Śląska Robert Skibniewski. Na początek, jak zwykle, o pomeczową opinię poproszę trenera.
Asseco won. <clears throat> Asseco won the game uh, because they were uh, comfortable playing their game here, which was uh, uh, defense from uh, the paint from Baldikas and their transition game.
Asseco wygrało głównie dzięki bardzo dobrej postawie w defensywie i przechodzeniu do kontrataku.
Uh, we knew what they're gonna play, and uh, that was not a surprise, but uh, the intensity in which they played at the end uh, <clears throat> showed uh, good for them, and uh, although we have returned into the game and we could have uh, turned it over, at the end uh, we did not have luck of making some free throws and some shots, and that cost us the victory.
Wiedzieliśmy, jak gra zespół Asseco. To nie była dla nas niespodzianka. To, co nas zaskoczyło, być może to intensywność, z jaką ten mecz rozgrywali koszykarze Asseco. Mojemu zespołowi kilkakrotnie udawało się wracać do gry w trakcie tego spotkania, ale w końcówce zabrakło nam trochę szczęścia. Thank you very much. Robert Skibniewski. Bardzo proszę, panie Robercie.
Dobry wieczór Państwu. Gratulacje dla Asseco. Zagraliśmy na bardzo słabej skuteczności, sześćdziesiąt zdobytych punktów. Generalnie to wszystko, co nasuwa mi się na myśl. Musimy wrócić do, do naszej gry, mianowicie dzielenie się piłką, no i skuteczność przede wszystkim. Także jeszcze raz gratulacje dla Asseco. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Nie ma? Piotr Szczotka. Zgaduję, że obaj panowie są w dobrych nastrojach po zwycięstwie nad wyżej notowanym rywalem sześćdziesiąt siedem do sześćdziesięciu. Panie trenerze, proszę o pomeczowy komentarz.
Dobry wieczór. Oczywiście chciałbym najpierw pogratulować zawodnikom za walkę. To był dla nas naprawdę ciężki mecz, był mecz walki, byliśmy przygotowani do niego od samego początku. Zespół Śląska jest bardzo fizyczny, jest bardzo doświadczony, umieją to korzystać, mają zazwyczaj rzucać trzy na bardzo, bardzo wysokim poziomie. W tym meczu nam się udało tą stronę zatrzymać na, na osiemnaście procent, w sumie tylko pięć trójek.
Dalej. Natomiast mieliśmy dużo problemów ze zbiórkami w ataku, czego nie było w ostatnich meczach i no to po prostu pokazało kolejną rzecz, na której musimy popracować i której musimy się poświęcić. Chciałbym jednocześnie jeszcze podziękować kibicom za wsparcie w tym meczu i dziękuję.
Dziękuję bardzo. Piotr Szczotka, jak zwykle najdłużej na parkiecie, dziś trzydzieści sześć i pół minuty, osiem punktów, dwie bardzo ważne trójki, bo w tym elemencie gry gospodarzom szło nie najlepiej, ale walka była straszna, panie Piotrze.
Dobry wieczór. Dobry wieczór Państwu. Pierwszą rzecz, którą chciałbym przede wszystkim podziękować kibicom, bo, bo, bo coraz więcej ludzi przychodzi na mecze, bardzo mocno nas wspiera. No było bardzo, bardzo ciężkie spotkanie na pewno, ale cieszy to, że, że drużyna ze Śląska strzeliła tylko sześćdziesiąt punktów. Zatrzymaliśmy ich i, i to było kluczem do, do zwycięstwa. No, końcówka była dość nerwowa, bo zwłaszcza, że ja cztery osobiste przestrzeliłem. Ale cóż, czasami, czasami tak bywa. Najważniejsze, że, że wygraliśmy. To cieszy, buduje i, i czekamy na następne spotkanie. Dziękuję.
Jeśli można, ja mam jeszcze jedno pytanie. Jest pan zadowolony na pewno jako gracz i kapitan drużyny, ale chyba także jako trener przygotowania motorycznego.
No na pewno, na pewno jestem przygotowany, no, no wytrzymujemy jakoś te spotkania.
Koledzy są przygotowani.
No, no, no my wszyscy, my wszyscy. No Najdzie trzydzieści pięć minut, ja trzydzieści sześć, Przemek Kosakiewicz trzydzieści pięć, Owidius dwadzieścia osiem. No czasami są takie mecze, że musimy troszeczkę więcej grać, czasami gramy mniej. No jak na razie, na razie nam to wychodzi i oby tak było dalej.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania?
To ja bym chciał tylko jeszcze tylko jedno słowo ze względu na to, że jest to pierwszy mecz w domu po, po nowym roku. Oczywiście muszę życzyć życzliwego i nowego roku dużo sukcesu dla, dla wszystkich, no, szczególnie kibiców dla koszykówki.
No, wszyscy tu obecni z pewnością życzą, życzą panu i pana drużynie tego samego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.